Bardzo płynnie, była świetnie animowana i wszystkie Wilki Zając, jak na pewno znacie te bajki, były cudownie animowane. W animacji takiej disneyowskiej on korzysta z tych animatorów. Oni korzystają ze swoich scenariuszy i też z, z scenariuszy, które są napisane przez kogoś innego. My taki scenariusz musimy dzisiaj wymyśleć, a najlepiej jak wymyślimy dwa, podzielimy się na dwie grupy. Każda grupa przygotuje wszystko, co jest potrzebne do realizacji tego scenariusza i będziemy realizować zdjęcia. A po przeczytaniu scenariusza, jak go stworzymy, czy też wykorzystamy już jakąś postać istniejącą, to kolega wypisze wszystkie, wszystkie postacie, które wy, może artysta może robić błędy ortograficzne, chociaż niekoniecznie.
Nie, ja, ja nie lubię błędów. Ja nie lubię błędów.
Musi się uczyć. Jak, jak nie uczy się, widzę, że się uczysz i będziesz fajnie, fajnie wszystkie postacie wypiszesz.
Ja się nie uczę.
Jakbyś miał wypisane postacie, to byś wiedział, jak zaprojektować wzory postaci. Jak się zaprojektuje wzory postaci, to na pewno koleżanka, jak przeczyta scenę i będzie wiadomo, że scena to jest we wnętrzu, to wymyśli, jak te wnętrze będzie wyglądać.
A ja nie.
Jak będzie na zewnątrz i w tle będą domki czy las, to trzeba będzie ten dom, ten domek zaprojektować i las zaprojektować, a później dopiero ulepić z plasteliny, wyciąć z papieru albo z innych materiałów, materiałów stworzyć scenografię, tą przestrzeń, w której te postacie będą animowane.
Ja
I w tym momencie, po tym okresie przygotowawczym, do którego należy właśnie praca nad scenariuszem, nad postaciami, zaczyna się okres zdjęciowy. Tak samo jak w filmie z aktorami jest okres przygotowawczy, gdzie reżyser, operator, ekipa z kierownikiem produkcji na czele wybiera miejsce zdjęć, są zdjęcia próbne, gdzie reżyser dobiera aktorów, gdzie powstaje scenografia i szyją się kostiumy. Tak samo tutaj będziemy mieć krótki ten okres przygotowawczy i ten okres przygotowawczy u nas się zakończy dzisiaj, bo jutro musimy wejść w kolejny etap, czyli etap zdjęć i animacji. Filmy z aktorami byśmy przegonili aktorów przed kamerą, wyjechali z nimi w plener, przegonili po plenerze, zrobili ujęcia zgodnie ze scenopisem obrazkowym. Co to jest scenopis obrazkowy? Wiesio wam wytłumaczy, narysuje, ja mam wbite karteczki i my taki scenopis obrazkowy chociaż na kilka ujęć, żeby wiedzieć, jak on powstaje, stworzymy wspólnie. Scenopis obrazkowy jest to nic innego jak zapisanie scenariusza już W, w rozpisanie scenariusza jest zapisanie scenariusza na ujęcia. Jeżeli są wyszczególnione i rozrysowane ujęcia, to w jakim kadrze ujęcie jest filmowane. Jeżeli jest dialog albo jakiś tekst, obok jest opisane, co to w tym ujęciu się, w ujęciu się dzieje, ile trwa właśnie takie ujęcie. To jest przykład scenopisu obrazkowego. Zawsze go wożę z sobą, bo to jest scenopis, kartka ze scenopisu, który zrealizował Wiesław do filmu takiego Wiklinowa Zatoka, taki serial był w kinach. I zobaczcie, tutaj widzimy, co jest filmowane, jaki jest kadr, poszczególne ujęcia, co się dzieje w tych ujęciach, jaki jest dialog, to jest napisany dialog, dialog i ja, ile trwa dane ujęcie. To jest recepta na realizację całego filmu. Powstaje taki scenopis na podstawie scenariusza. Czytając scenariusz, reżyser zastanawia się, jak język literacki, jeszcze zapisany, przenieść na ekran i przedstawić ten język literacki w postaci języka filmowego. Do tego jest potrzebna taka recepta. Ta recepta to tak jak recepta na stworzenie lekarstwa, to jest recepta na stworzenie, na stworzenie całego filmu. I on jest potrzebny do tego, żeby zrobić zdjęcia, bo kolega jakby zapomniał, jak co w kolejności następuje, a czasami jak pojedzie kolega operator w plener i zrobi wszystkie ujęcia w Nowym Sączu, a one będą rozłożone w filmie w różnych miejscach tego filmu i później przyjedzie do Warszawy i zrobi wszystkie w Warszawie, bo nie będzie jeździł. Pierwsze ujęcie w Nowym Sączu, trzecie w Warszawie, czwarte w Nowym Sączu, to nie będzie wracał z Warszawy i kręcił i z powrotem wracał do Nowego Sącza i tak jak jest w scenopisie obrazkowym. Tylko po to jest ta pani z tym klapsem, żeby pisać numer ujęcia i operator zawsze filmuje numer ujęcia i dopiero zapisane jest na taśmie ujęcie, a później można te wszystkie ujęcia porozcinać. I pani w montażowni, pani montażystka zawsze ma kawałek, kawałki taśmy metrowe, czterometrowe, trzydziestometrowe, pięćdziesięciometrowe, ale zawsze na początku każdego kawałeczka jest numer tego ujęcia, sklapsowany przez klapserkę, przez panią, która tą deseczką wali i albo teraz elektronicznie jest pokazane, który jest numer ujęcia, który dubelek i ona według tych numerów cały film montuje właśnie według tej recepty, według scenopisu obrazkowego. My będziemy robić animację, robić zdjęcia w okresie zdjęciowym. Za moment już Szymka wyręczymy, ktoś z Was stanie za kamerą i będzie filmował, dokumentował to, co tutaj się dzieje, bo powstanie film z Naszej pracy, z waszej pracy na tych warsztatach. I jak któryś będzie rozmawiał albo tak się zachowuje jak teraz, to kamera to wychwyci i na ekranie w piątek będzie wszystko widać. Kto krzyczał, kto się śmiał za głośno, kto wrzeszczał, a kto sumiennie pracował. Będzie to dokument, ale zrealizowany przez was. Zaraz Szymek odejdzie od kamery i któryś z was będzie filmował. Kolega jest chętny, koleżanka. Wszyscy po kolei, każdy zrobi na pewno swoje ujęcie. I jesteśmy w tym drugim okresie, w okresie zdjęciowym. Jutro ma powstać plan zdjęciowy. Zbudujemy tutaj plan zdjęciowy, gdzie będą się animować nasze wyrobione, wyklejone z plasteliny postaci. Mają powstać dekoracje i według zapisanego scenopisu obrazkowego Wiesław wam pomoże. Będziemy robić zdjęcia klatka po klatce, scena po, po scenie. Później w piątek będziemy mieć tak zwany okres prac końcowych, gdzie wspólnie zastanowimy się nad udźwiękowieniem, bo jak zmontujemy i zobaczymy, że ta bajka nam się bardzo nie klei i nie bardzo wiadomo, o co chodzi, to może trzeba będzie wprowadzić narratora i wybierzemy sobie jakiś tutaj słowiczy głos, który nam nagra tekst i dopowie w tekście. A jak wszystko będzie fajnie, to wybierzemy sobie muzyczkę, podłożymy. Wy zrobicie napisy końcowe, czyli każdy narysuje swoją podobiznę, naszą podobiznę, każdego z nas i w napisach końcowych będzie wasze nazwisko, ale będzie też i wasz autoportret, albo karykatura, albo symbol, symbol, jak, pod jakim chcecie występować z, do, z ładnie wykaligrafowanym imieniem i nazwiskiem. I to będą napisy końcowe. Musimy zrobić z oceną widza. I wy zobaczycie, co żeście stworzyli, jak jest film zakończony, co nam udało się zrobić i czy to będzie dla was zadowolenie. Szymka, żeby coś dodał. Szymek wybierze sobie operatora, żeby go zastąpił. O, kolega tu się pierwszy zgłasza, możesz go objaśnić, niech filmuje. A później koleżanka. To słuchajcie, ustali, ustalmy sobie spokojnie, wszyscy wszystko zrobią, tylko zgłasza, z, zgłaszacie się, zgłaszacie się po kolei. Koledzy będą ustępować miejsca przy kamerze i będziemy sobie działać. I będziemy sobie działać. Jest was sporo. Ja tutaj Wiesia teraz kilka słów powie od siebie jako reżyser.
Tak, właśnie. E, ja powiem bardzo krótko. Teraz jest, musimy e, poznać e, bohaterów, a żeby poznać bohaterów, to musimy przeczytać nowelę A wy tworzycie z tego scenopis już, który będziemy realizować później, dyrektor będzie realizował. I mamy przygotowaną taką legendę, kto ładnie czyta, kto bierze udział w jakichś recytacjach, to bardzo proszę, to jest krótka opowieść. Legenda o źródełku przy murach miejskich.
Hubert, chodź.
Proszę bardzo. Mi się wydaje, że tu jest taki obszar do opanowania w tym naszym krótkim filmie i proszę mi to przeczytać i tu już...
Hubert. I ten, a macie jakieś kartki z sobą? Nie macie. Ja wam dam.
I będziemy, będziemy pracować nad bohaterem.
Ja wam dam.
Jak będziemy mieli bohatera narysowanego, który później będziemy robili z, tutaj już z tej plastelinki, to pierw trzeba narysować go. Jeżeli powstaje rzeźba, to nie powstaje tak, że rzeźbarz wali od razu młotkiem, tylko pierw ma jakiś szkic wstępny, później rysunek i dopiero później realizuje. I to jest, wy wykonujecie jak gdyby takie małe rzeźby tych postaci. A później pójdziemy dalej, gdzie rączki, nóżki, żeby osobno robić, jeżeli ta postać ma przejść, załóżmy, jeżeli ma zakreślić koło, klęknąć.
Słuchajcie, ro, ro, rozłóżcie sobie.
Ale to wszystko wyjdzie tutaj z tego i kolega na poprosimy.
Rozłóżcie sobie ten papier. Każdy żeby miał kartkę papieru. Macie coś, jakiś coś do pisania?
Tylko może...
Długopis może być.
Dobra, to może pierw rozłóżmy kartki, jeżeli ktoś będzie miał jakieś refleksje w trakcie tego czytania, to może już sobie zapisać.
Tak, rozłóżmy kartkę. Ja wam dam ołówki w razie.
Możemy dwa razy to przeczytać. To.
Tu macie ten, rozłóżcie tutaj. Tu macie kredki, ołówki, temperówki, każdy sobie wybierze. Ale na razie, na razie szukajcie ołówków,
Ale szukajcie ołówków i
Macie tam, połóż. Ale nie mów tam.
trzeba dokoptować ludzi, którzy będą robili dekoracje.
Kto jest wolny, kto nie ma żadnego zadania przydzielonego. O, jest dużo chętnych.
Dobra, i teraz tak.
Dziewczyny.
Zaczynamy od e, pierwszego, pierwszego ujęcia. I, ten, i wy, wy zapiszecie po prostu to ci, ci którzy się zgłaszają do, do początku. U podnóża baszty e, Kowalskiej wybijało źródełko nigdy nie zamrażającej wody, tworząc występowany biały osad o zapachu i smaku siarki. To jest jedno. Kto to będzie robił? To jest po prostu bardzo ważne, bo to jest opisujące
Kto tą basztę? Ale słuchajcie, baszta jest główną dekoracją tego całego filmu. To nie może być jaka taka, byle jaka, tylko ona już tutaj w internecie pan dyrektor znalazł z Szymkiem,
i to jest bardzo istotne.
Podejdźcie tam, zobaczcie, jak ma.
jak wyglądać i to najprawdopodobniej to nie myślicie, że wy ulepicie z plasteliny taką basztę. To trzeba będzie z kartonów wyrzeźbić elegancką, z pudełek kartonowych taką basztę zrobić. Z pudełka kartonowego jakiegoś.
No widzicie, czyli jest większa niż to, co teraz jest w zamku.
Jest większa i, i, i te góra jest.
Popatrzcie się. Dzisiaj, dzisiaj zostało to tak. A wy musicie zrobić jeszcze mury z tej strony. A źródełko przyjmiemy, że to jest.
I, i zobaczcie, charakterystyczne ma te wykończenie na górze.
No właśnie.
To musi być czytelne.
Czyli ktoś jak zobaczy na widowni, żeby wiedział, że to jest nasz, nasz zamek.
Że to jest nasza. No to brama gdzieś urządzenie.
Tutaj gdzieś, nie?
No właśnie, tam były schody i tam widocznie się wchodziło.
No dobra.
No.
No, chyba że, chyba że ktoś z was z pozostałych ma pomysł, jak zrobić taki zamek.
Dobra.
Dziewczyny, chcecie zobaczyć, jak wygląda? Może wy macie jakiś pomysł na to. To możecie w kilka osób robić. Zobaczcie, taka, taka baszta.
Zapisz jakąś pracownię na moment.
Może ktoś, ktoś z rodziców może wam pomoże.
Zamek taki.
No, no, to jest fundamentalna sprawa w tej chwili.
Myślcie, ktoś z rodziców może wam pomóc zrobić tak, taki model baszty?
Z kartonu, pudełek, dziewczyny.
Najlepiej to jakby ktoś miał ojca stolarza.
No właśnie.
To od razu by ten.
Takie odważne. No to zapiszcie sobie, dobra? Ci, którzy robią tą basztę. W ramach, nie nie w ramach.
To nie, może, nie możecie nawalić, bo liczymy nawet.
Osobno daj.
To to daj wybrał wolno. No. Tak. Słuchajcie, tutaj Szymek ma coś wam do powiedzenia. Słuchajcie, Szymek.
Kto robi postacie?
Ręka w górę.
A to to postacie muszą być tej wielkości.
Góra.
To jest dziesięć, dwanaście.
No jak zrobić taką postać jak ja, to basztę byś musiał
Z tym, z tym, że ja się, ja się wtrącę, to musi być też na, na moment, bo tutaj kolega ma rację, z tym, że jeszcze dobrze było, gdyby była współpraca was yy, i gdyby byłoby bardzo dobrze, żeby wcześniej powstały dekoracje, żeby z kolei dopasować te postacie do dekoracji. Żeby nie była dekoracja mniejsza od, od postaci, załóżmy.
Miejsce pracy ma być czyste. Wszystko od zanieczyszczenia.
No może.
Ja oddałem się. Czemu nic nie masz?
No Szymek. Gdzie tak?
A kto Dobromira robi?
Zrobił, Jasiek zrobił.
Który to Jasiek?
Tam już jest Dobromir na stole.
Dobromir?
Co ty, jaki
Nie.
Co pierwszy
To rycerz. Ale Dobromir ten bohater bajek, ten Skubek.
Zrobił Rycerza miał zrobić, zrobił tego Dobromira i zmienił rycerza.
Niech ktoś mi to
A, a ty, a ty zrobisz Dobromira?
Dlatego jest spokojna.
To zrób. No, a my na jakim tle będziemy robić? Z kilku. To tutaj damy ten karton. Rozłożę ten karton. Co?
Co się stało?
Gdzie? Za godzinę już będzie koniec zajęć. Siadaj.
To jest taką, tak białą jakąś kulkę, bo to jest taka chmurka, wiesz, ona jest taka, no ale trudno nie zrobić w powietrzu, nie?
Co? To najpierw sobie weźmiesz siadaj.
To tak mu spada i tam się obija właśnie na głowie.
Jadzie, chodź, co się stało?
I ma takie paski, biało-niebieskie koszulkę.
Bardzo ładne drzewa.
Te rączki możesz inaczej zrobić sobie.
Karton tu masz niebieski, ci naszykowałem. No, bardzo ładne. Tylko weź tu placek. Siada, siadajcie na miejsce.
Kto będzie rysował?